Kochani, trwamy w naszym adwentowym czuwaniu. Nie jest to trwanie bierne. Nie chcemy tylko czekać z założonymi rękami, ale chcemy być aktywni. Chcemy przygotować nasze serca na przyjście Pana Jezusa. Dlatego każdego dnia robimy sobie jakieś postanowienia, jakieś zadania, żeby to nasze serce było wciąż żywe, żeby było otwarte, by nie było ociężałe. Wczoraj mogliśmy zastanowić się nad sensem cierpienia w naszym życiu. Zadanie dla nas było takie, aby porozmawiać z kimś, z kimś bliskim o tych wszystkich trudnościach, które mamy w swoim życiu. Mam nadzieję, że masz kogoś takiego, komu możesz zaufać, masz dobrego przyjaciela, z którym możesz porozmawiać. Jeśli nie, zawsze możesz zwrócić się do Jezusa Chrystusa, tego najlepszego przyjaciela, który pomaga nam poradzić sobie z różnymi życiowymi problemami. Łatwiej jest znosić trudności, problemy, kiedy widzimy ich sens. Odkrywaj na nowo za każdym razem, poszukuj właśnie tego sensu trudnych doświadczeń. A na pewno odkryjesz, że przede wszystkim chodzi tutaj o to, że Pan Bóg pragnie oczyścić Twoją wiarę, nadzieję, miłość, Twoje zaufanie do Niego samego. Ono da Ci siłę, aby iść przez życie pomimo tych różnych trudności i problemów. Z Panem Bogiem na pewno dasz radę. Słowo Boże na dzisiaj dane nam jest takie. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i zdobywają je ludzie gwałtowni. Kochani, kto to jest gwałtownik Królestwa Bożego? To jest taki człowiek, byśmy mogli przetłumaczyć to słowo, pozytywnie asertywny. To znaczy przekonany do swoich poglądów. Wie, czego chce, wie, co jest dobre w życiu i nie obawia się o tym mówić, nie obawia się tego dobra czynić. Pan Jezus tego od nas może nie wymaga wprost, ale bardzo nas do tego zachęca, żebyśmy odważyli się być Jego uczniami, byśmy się tego nigdy nie wstydzili, abyśmy to dobro, które On zasiewa w naszych sercach przez swoją łaskę, przez dobre natchnienia, te dobre pragnienia, które mamy, żeby dzielić się swoją wiarą, żeby dawać świadectwo o Bogu poprzez czyny miłości, dobroci, życzliwości, to właśnie o to nas prosi Pan Jezus, byśmy wprowadzali to w czyn, byśmy byli właśnie gwałtowni, to znaczy tacy proaktywni, tacy nastawieni na działanie, nie, nie ukrywając tych wszystkich dobrych darów, Bożych łask, które Pan Bóg nam daje. Myślę, siostry i bracia, że tego bardzo potrzebujemy dzisiaj. Ten świat potrzebuje nas, chrześcijan.
Żebyśmy nie byli tylko reaktywni, nie, żebyśmy nie tylko jakoś skupiali swoją energię, swoje myśli na tym, żeby bronić się przed złem, które nas atakuje, żeby to zło zwalczać. My mamy tworzyć Królestwo Boże, nową kulturę, nowy styl życia. Mamy być dla innych światłem, światłem nadziei, że można żyć pięknie, dobrze, godnie, że można budować wokół siebie Boże Królestwo, Królestwo miłości, życzliwości, dobroci. Można być dobrym, uczciwym człowiekiem i świadczyć o Bożej miłości w ten sposób. Pomyśl więc dzisiaj, w jaki, ty, w jaki sposób ty możesz to Boże Królestwo budować. Przypomnij sobie te wszystkie dobre natchnienia, które Pan Bóg ci daje. Może zbyt długo zalegają w twoim sercu, w twojej pamięci. Może już przyszedł czas, żeby wreszcie wprowadzić je w życie. Stąd zadanie na dziś. To, co masz zrobić jutro, zrób dziś. Nie odkładaj nic, bo Królestwo Boże jest tu i teraz. Jeżeli miałeś w swoim sercu pragnienie, aby z kimś porozmawiać o Panu Bogu, to zrealizuj je jak najszybciej. Jeżeli yy, czujesz, że powinieneś komuś powiedzieć jakieś dobre słowo, może to, że go kochasz, albo to, że mu przebaczasz, albo to, że chcesz się pojednać, albo po prostu kogoś wesprzeć, kto potrzebuje twojej dobroci, twojego dobrego słowa, zrób to. Nie odkładaj na później, bo Królestwo Boże potrzeba, by realizowane było właśnie dzisiaj. Tego oczekuje od Ciebie Pan Jezus, do tego Cię zaprasza, zachęca. Przyjmij dzisiaj to Jego wezwanie, nie obawiaj się. Na pewno potrzebujemy Bożej łaski, Bożego wsparcia, by te dobre pragnienia budowania Królestwa Bożego wokół nas zrealizować. Dlatego teraz pomódlmy się wspólnie w chwili ciszy o tę właśnie łaskę. Łaskę Ducha Świętego, Ducha mocy, Ducha odwagi. Panie, proszę Cię, napełnij moje serce tym pragnieniem zdobywania Królestwa Niebieskiego, gwałtem, czyli natychmiast, czyli teraz, abym nie był ociężały, abym nie poddawał się zwątpieniu, zniechęceniu czy lękowi. Już teraz, Panie Jezu, pragnę być tego, częścią tego Królestwa, które zakładasz na ziemi. Królestwa miłości, sprawiedliwości, pokoju. Proszę Cię, Panie Jezu, o moc Twojego Ducha, abym był Twoim apostołem, apostołem Twojego Królestwa. Amen.